Jaki los spotka tych, których charaktery nie będą podobać się Bogu i czy dzisiaj jakiś charakter podoba się Bogu? Cytowałem jeden z wersetów, ten właśnie z Księgi Objawienia. Mogę go jeszcze ponownie przytoczyć. Księga Objawienia, dwudziesty drugi rozdział, wiersz ósmy, tam gdzie opisane są właśnie charakterystyki, opisana jest charakterystyka osób, którzy nie znajdą się w Królestwie Bożym z uwagi na cechy ich usposobienia, cechy ich charakteru. dwudziesty pierwszy rozdział Księgi Objawienia i wiersz ósmy. Lecz bojaźliwym i niewiernym, i obmierzłym, i mężobójcom, i wszetecznikom, i czarownikom, i bałwochwalcom, i wszystkim kłamcom część ich dana będzie w jeziorze gorejącym ogniem i siarką, to jest śmierć wtóra. To, co również czytaliśmy w liście do Galacjan, piąty rozdział, również możemy, mogę jeszcze przypomnieć. List do Galacjan, piąty rozdział, wiersz od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego. A jawne są uczynki ciała, które te są cudzołóstwo, wszeteczeństwo, nieczystość, rozpusta, bałwochwalstwo, czary, nieprzyjaźni, swary, nienawiści, gniewy, spory, niesnaski, kacerstwa, zazdrości, mężobójstwa, pijaństwa, biesiady i tym podobne rzeczy, o których przepowiadam wam, jako mi przedtem powiedział, iż którzy takowe rzeczy czynią, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Co nie oznacza, oczywiście, i o tym również pisze apostoł we wcześniejszych wersetach, że jeżeli ktoś w takim stanie zetknął się ze Słowem Bożym i teraz właśnie będąc dotknięty tymi, tym skażeniem grzechu i tymi cechami, o których przed chwilą czytaliśmy, jeżeli podjął decyzję, okazał pokutę, skruchę, wyznał przed Bogiem te wszystkie rzeczy, odrzucił je, przestał ich praktykowania i powziął silną decyzję, nie będzie, że nie będzie więcej tych rzeczy czynił, a także zaufał Bogu w znaczeniu wiary, czyli właśnie ocenił Zbawiciela jako tego, przez którego mo- może osiągnąć pojednanie z Bogiem i poświęcił się Bogu, mógł zupełnie, i takie przypadki oczywiście były w przeszłości i są obecnie, zupełnie z tych rzeczy się oczyścić.